Dobra, widzowie, nagrywam znów Stumbla, bo tamten odcinek był... Chciałem zrobić cięcie. I zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I będziecie więcej mieli takich filmów ze Stumbla. Co jest? Widzowie, ja tego nie trenowałem, serio. O. Widzowie, piszcie w komentarzach mojego skilla. Nie jestem za dobry, nie? Mówiłem, że nie jestem za dobry. Mówiłem. Mm. Ojej. O Boże. Dobra, nie przejdziemy tego, widzowie. Jesteśmy najsłabsi w Polsce. No dobra, jeszcze bym przeszedł. Dobra. Pierwszy nie przeszłem. Jeszcze reklama. Dobra, po cięciu. A więc kolejna gra. Proszę, nie Block Dash, błagam, nie Block Dash. Będzie jeszcze poradnik jutro. Znaczy za chwilę będzie poradnik. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, suba z dzwoneczkiem. Ametyst. Widać, że jestem opóźniony. Widzieliście to, widzowie? Przez chwilę wlazłem na czyjeś głowy. Co? Co? Nie, jak ja się teraz nie dostanę, to jestem... Nie dostanę się. Ale gorowski nie. Ja nie mogę, cięcie. Zaraz będzie chyba. Ja muszę się kiedykolwiek dostać, ja się kiedykolwiek dostanę. Piszcie noob w komentarzach. Przypnę wam w serduszko, bo normalnie nie przeszłem dwóch gier z rzędu. I teraz, jak to mówią, do trzech razy sztuka.
A więc dobra. U time for... Ścigaj się do mety. Widzowie, teraz będzie Trix. Patrz. Nie wiem, czy on mi się uda, bo on jest bardzo trudny. Udało mi się. No prawie mi się udał, tam można skoczyć średnio. Dobra, spróbuję to. Co jest? Co żem zrobił? Dobra, to odkryj. Ścigaj się do mety. Dobra, przyszliśmy, widzowie. Ale co? Widzowie, o... zobaczcie najnowszy film, drugi film na kanale, bo tam wiecie, co się działo. Mój kolega wygrał Stumble Guys finał. Więc warto obejrzeć. Rocket Rumble. Nienawidzę tej gry. Pewnie jest w niebieskich. O, w żółtych, let's go. Eee, o, jak go dobrze popchłem, nie? To szczęście, że go popchłem. Jak oni to są jacyś bambiki. Zostaw mnie, borowiczku. O Boże, nie, nie? Serio? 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 O, wybuchli, wybuchli, wybuchli. O, jaki fart! Jaki, jaki, jaki fart. Zostaw tą bombę. Zostaw tą bombę. La bomba. Spadł na launchpad, dobra. Launchpad, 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 launchpad. Nie, dobra, dobra. Co jest? Prawie się zrespiłem na czyjejś głowie. Jak on tam wlazł? Ej, ja też tam wlazłem. Nie, nie da się tam. Jak on to zrobił? Nie da się tam wlazć. No dawaj, zostaw to, zostaw. Idź stąd. Idź stąd, idź stąd. Co ty robisz, borowiku? Wy, wypadł, wypadł, wypadł. Dziewięć jeden. Wypadł. Piszcie, widzowie, w komentarzach nowa skinka. Co się tu dzieje? Patrzcie, patrzcie to, widzowie. Ten gość już to nie śmie. Ciekawe, że to jest. Dobra, dodam. Nie ma co, i tak przegrałem.
No, wiedziałem. O nie, no, serio, tylko jedną wygrałem. Na filmie, a po, poza filmem to wygrywałem wszystkich. Przechodziłem nawet do finału. Nie wiem, co się teraz ze mną dzieje. Widzowie, kupię sobie kamerkę do nagrywania i będę nagrywał Fortnite'a. Nagrywam teraz na telefonie, a będę wtedy nagrywał na telewizorze. Dawaj. Dawaj, dawaj. Uuu, jaki farciarz, nie? Wow, i subujcie Dixona, Dzika, subujcie. Widzowie, bo nie ma, mamy tylko dwadzieścia pięć subów. Dobijajcie subów. A! Prawie zginąłem. I bum, szaka bum. Ten Lionel Messi. Lionel Messi. Czy ja serio się ślizgam po botku? Leć, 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 leć. Pato, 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 albo nie. <laughs> Boże, już się wystraszyłem, że... Dlaczego mnie wypchaliście? A, a, a. Nie, Rocket Lambert, Rambert. Ten coś specjalnego. Nie, ten coś specjalnego żyje. Kurde, żyją nadal. Cięcie zrobię. Dobra, widzowie, jest po cięciu. O, dobrze mnie wybiło. Nie, ja muszę od nowa. No serio. Borowik. No dobra, to już to. O, jest. Jestem tu. Dobra, widzowie, lecimy tu. Nie, dobra. Nie przejdziemy tego. Boże. Dobra, widzowie, ja żegnam się z wami.